Cześć, witajcie. Z tej strony KamellotK. Dzisiaj zaprezentuję wam przedpremierowe demo. Tak, to bardzo śmiesznie brzmi. Przedpremierowe demo jednego z trybów gry The Sims 4. Od razu zapowiadam, że nie jestem jakimś specjalnym zwolennikiem tej serii, ale jako iż dostałem od EA przedpremierowy dostęp do tego trybu, no to w sumie mogę wam go pokazać. Ja szczególnie nie jestem zwolennikiem Simsów, to raczej gra, którą odstępuję mojej dziewczynie i raczej płci przeciwnej, ale wiele ludzi w nią gra, więc można było w sumie pokazać, z czym nowa odsłona może zaskoczyć. A jest w sumie nawet czym. Dobra. Stwórzmy sobie jakąś nową rodzinę.
<laughs> One Genie Lorray.
Ogólnie pierwsze zmiany, jakie ja zdołałem, taki like jak ja w tej serii, zdołałem zauważyć, to jest oprawa graficzna. Simy są tak chyba lepiej oteksturowane. Ogólnie kształty takie bardziej człowiecze, przypominają bardziej człowieka niż takiego trochę abstrakcyjnego, tak jak w Simsach, trójce. Coś bardziej w ukłon do dwójki. Grze niestety nie odmówię plastikowatości, bo... Ale to są kwestia gustu i na pewno fani serii polubią ten styl. Dobra. To jest tryb Stwórz Sima. Znaczy, jak sądzę, jest okrojony. Może nie z tego, ale na pewno z ubrań, z tego co widziałem, i fryzur. Chociaż fryzur też nie wiem. Bynajmniej ubrań jest strasznie mało, co mnie zadziwiło. Bo w poprzednich seriach było ich w domyślnej, podstawowej grze na pewno więcej. Ale mam nadzieję, że twórcy to zaktualizują. Dobra. Oczywiście mamy do wyboru dwie płci, mężczyznę oraz kobietę. Tak jak w poprzednich częściach, możemy sobie wylosować postać.
Venusa Canad. <laughs> Shlof Vagila.
No i losują się nam jakieś tam włosy, ubrania, sylwetki itp.
Critical Garba.
itd. W demie można tylko stworzyć młodego dorosłego, ale widzimy, że mamy tak. Tutaj jest jakiś taki mały brzdąc. To jest coś po niemowlęciu, bo w Simsach czwórce nie będzie niemowląt, niestety. Czy to jest tak, małe dziecko, to jest chyba nastolatek, albo to jest dziecko. Bo tu jest młody dorosły, tutaj będzie pewnie dorosły, no i człowiek taki postarzały, starszy. Na emeryturce. No. Mamy style chodzenia. No, bardzo ciekawe to jest, szczerze mówiąc. Mamy aż raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć trybów chodzenia. Mamy taki dziarski chód.
Od boku chyba będzie lepiej. Mamy butny. Chód dumny. Taki kozacki, że się wozi człowiek niesamowicie. Chód kobiecy, czyli zakręca wiadomo którymi częściami ciała. Mamy twardziela. To chyba to w sumie jest taki kozacki, taki typowo, typowo polski dresiarski chód. Głupawy. No. Ociężały, taki zmęczony. No i sprężysty. No, powiem szczerze, że to jest akurat miła i fajna zmiana. W porównaniu do poprzedniej części mamy takie trzy modele głosu. Słodki, melodyjny i śpiewny.
Amiba Shyla. Miba Hawa. Oopra. Ulak Ovavoy.
Tak jak w poprzedniej części możemy zmieniać natężenie w dół, czyli taki bardziej basowy, oraz w górę, czyli bardziej
Arjul Smiba, huh? Sapoma Wabon.
Bobsine Zatorb.
taki... Nie pamiętam. Dobra, nieważne. Mamy też wybór aspiracji, ale oczywiście cech. Aspiracje są następujące. Jest dewiacja, fortuna, jedzenie, kreatywność, miłość, natura, popularność, rodzina, sportowe i wiedza. Po wybraniu danej aspiracji mamy jeszcze do wyboru tak jakby gałęzie aspiracji. Tu jest osobiście pani we włościach. Czyli chce posiadać największy i najwspanialszy dom, a tutaj bajecznie bogata. Przy jedzeniu na przykład mamy mistrzyni miksologii, mistrzyni kuchni. No jest tego trochę. No dobra, powiedzmy, że wybiorę rodzinę i powiedzmy udany rodowód. Od razu dodaje nam się cecha przy każdej aspiracji, na stałe przypisana do naszego Sima. W tym wypadku jest to domowniczka, związki rodzinne domowników szybciej się umacniają. No, czyli ta cecha jest przeważnie, albo chyba tylko pozytywna. Zresztą zobaczymy. Natura kustoszka. Kolekcjonerka. Częściej znajdują rzadkie okazy kolekcjonerskie. No dobra, niech to będzie. Wybierzmy cechę. Cech jest... Znaczy mało. No jest wystarczająco, szczerze mówiąc. Są trochę dziwne podziały, szczerze mówiąc. Jest emocjonalna, hobby, styl życia i towarzyska. Nie wiem czemu tak to podzielono, ale no okej. Niech tak będzie. Powiedzmy, że wezmę, nie wiem, gorącą głowę. Tak jak w poprzedniej części, kiedy wybierzemy daną cechę, nasz sim jakby zademonstruje jej opis taki emocjonalny. Powiedzmy, że jest perfekcjonistką.
No i no, powiedzmy, że jest samotniczką. Chociaż... Nie, dobra, niech będzie. No i każda cecha ma oczywiście swoje plusy i minusy. Ci Simowie stają się szczęśliwi, gdy są sami i nie otrzymują negatywnych następników przy niskim poziomie zaspokojenia potrzeby towarzyskiej. Stają się spięci w otoczeniu znajomych i częściej ogarnia ich wstyd, gdy spotykają się z odmową innego Sima. No. I tak każda cecha ma oczywiście swoje plusy i minusy. No, dobra. Ja osobiście miałem problem, bo nie zobaczyłem tutaj menu wyboru ubrań, ani zmiany ciała, twarzy i tak dalej, i tak dalej. Następuje to po kliknięciu na daną część ciała, co jest bardzo ciekawe. No, ja się nie będę zagłębiał w tradycji, mnie to szczerze mówiąc nie ciekawi, ale działa to w ten sposób. Może najpierw wyjdę. Sima sobie oczywiście możemy dowolnie obracać. Możemy poszerzać na przykład same uda, przez co łydki zostają bardzo, bardzo takie wąziutkie. No, wygląda to szczerze mówiąc <laughs> śmiesznie, ale to akurat mi się bardzo spodobało. No, twórcy tutaj pomyśleli, nie podobały mi się suwaki, a tutaj możemy to zwykłą myszką i kilkoma kliknięciami, przeciągnięciami umodelować całego Sima. Oczywiście po kliknięciu w tułów, czy tam w biodra, pokazuje nam się pas ten przesuwak, suwak wysportowania i oczywiście otyłości. Możemy naszego Sima zrobić na straszną anorektyczkę albo na kompletną grubaskę umięśnioną na siłowni. Nie wiem jakim cudem, ale dobra.
Wanu.
No i uda, brzuszek, tyłek. Ej, nie mogę już bardziej nawet. O, mogę. No. Normalnie Helga z rodem z piekieł. Ale zróbmy...
Yorbabe.
Ojej. O! A tego nie wiedziałem. Fajnie się modeluje, szczerze mówiąc, tego Sima. Powiedzmy, że będzie tak średnio wysportowana i tak, no, gdzieś na takim poziomie, no dobra, to przesadziłem.
Pando.
Wygląda trochę seksistowsko. No. Co więcej. Oczywiście mamy sylwetki, takie domyślne, które możemy już sobie wybierać. Umieśnioną. Tutaj taka otyła, też otyła. No, różne karnacje oczywiście są, niebieska, zielona. Właśnie nie wiem, czy w grze będą kosmici, ale to się przekonamy. Może w następnych odpowiedziach od SimGuru.
A bynajmniej macie karnację, sylwetki. Tatuaże są, ale domyślne. I tylko w określonych miejscach. Nie tak jak w jednym z dodatków do Simsów trójki. O ile dobrze wiem. Bo naprawdę nie zagłębiam się w tą serię. Nie jestem jej zwolennikiem. Ja tylko tak sobie przeglądam artykuły. Tak, jeżeli chodzi o ubrania, to mamy gotowe style. W tym wypadku 5. Wind na tweed, tam z wiosny na lato. No powiedzmy, że wezmę sobie taki.
Sabush.
No, bardzo elegancki. Co zauważyłem jeszcze, jeżeli chodzi o tą część, to nie tylko Simowie są bardziej lepiej oteksturowani, ale też ubrania. I z tego co widzę, one się bardzo dobrze dopasowują do sylwetki postaci. Ramionczka zachowują się tak, no, naturalnie. Tak samo jeżeli chodzi o sukienkę, jeżeli poszerzamy jej na przykład naszej Simce biodra, czy tam podwężamy, ona adekwatnie rozciąga się. Co ciekawe, można stopy w ogóle powiększyć. Ale wielkie syry. No, ciekawe. Poszerzać można. Normalnie możemy zrobić naprawdę prawdziwą wielką stopę, jeżeli ktoś będzie chciał. No. Fajna gra. Znaczy fajnie wygląda ten tryb. Nawet jak dla mnie takiego lajka, to poruszanie się po tym jest naprawdę proste. Jak mówiłem, ciuchów jest mało. To jest tryb tak, codziennie. W ogóle twórcy w ogóle skategoryzowali ubrania na oficjalne i imprezowe. Nie mam pojęcia, czy tak było, ale wydaje mi się, że nie było. Wydaje mi się, że były tak, codziennie, formalne, czyli oficjalne, sportowe. Była do snu, czyli tam wieczorne takie i kąpielowe były, ale nie było imprezowych, więc tutaj nie wiem, czy będą w ogóle kąpielowe. Aha, no tak, przecież basenów nie ma. To nie <laughs> będzie kąpielowych. No niestety, smutne. Ale co się poradzi. Twórcy skategoryzowali na przykład jeżeli chodzi o górną część ciała, na kurtki, tam t-shirty, swetry, bezrękawniki, marynarki, staniki, kamizelki. Jest, no, ciekawe. Bardzo. Mamy też na całe ciało ubrania, tak jak w poprzednich częściach. Możemy sobie wybierać już gotowe ubiory.
Nie, powiedzmy, że wezmę jakiś sweter, a powiedzmy dolną część ciała, nie wiem, spódniczkę jakąś, chociaż to nie wygląda, ale nie wiem. Nie jestem znawcą mody kobiecej. Mamy akcesoria. Nie wiem, czy w poprzednich częściach były takie, no, rajtuzy, czy co to jest, ale nie przypominam sobie. Miło, że twórcy pomyśleli o takich niuansach. Skarpety! Tak, leginsy. Tak myślałem. Pierścienki, rękawiczki, bransolety. Tego na pewno nie było. No buty. Też są skategoryzowane na sandały, buty na płaskim obcasie, wysuwane. Powiedzmy, że wezmę tak zwane... Jak to było? Już nie pamiętam nawet. Nawet do swetra pasuje. Niech zostanie. Oczywiście są oficjalne, tak samo są, wszystko jest skategoryzowane tak samo, czyli górne części ciała na całe ciało i dolne części oraz gotowe style. Powiedzmy, wypróbuj ten styl.
Aha, Nursho.
Ten styl chyba jest... Nie, nie jest zależny od fryzury. Oczywiście możemy fryzury, rodzaj fryzury dostosowywać do danej kategorii, czyli do oficjalnych, codziennych, sportowych, do snu i na imprezy. No, tak jak w poprzednich częściach. Też jest... A? Dafuk. Aha. Nie wiem, o co chodzi, dobra, nieważne. No, możemy sobie oczywiście zmieniać kolory włosów. Nie ma palety kolorów, tak jak w trójce. Po prostu są już kolory z góry uwzględnione przez twórców. Nie wiem, czy to zmienią. Nie mam pojęcia. Mamy też kategorię przy włosach na krótkie, średnie i długie. Oczywiście osobiście to jest duże usprawnienie, bo jeżeli ktoś ma dużo tych włosów, zwłaszcza ściągniętych z innych źródeł niż oficjalne, to to może być problem. Są oczywiście też nakrycia głowy, takie jak z rondem i bez polówki. Wszystko jest skategoryzowane, to mi się akurat podoba. Makijaż. No, nie znam się na tych rzeczach, więc pozwólcie, że odpuszczę to sobie. Bo naprawdę. Na tą chwilę trochę mało tego jest. Włosów jest osobiście nawet dużo.
Myślałem, że to będzie taka uproszczona bardzo liczba, ale mam nadzieję, że na przykład nakrycia głowy tego będzie więcej, bo nie jest to jakaś taka zadowalająca ilość, jeżeli mam być szczery. No. Nic takiego dobrego w tym na razie nie widzę. Ale mam nadzieję, że demo i ta nazwa demo do czegoś zobowiązuje twórców i nie zostawiam po prostu w oficjalnej grze w pełnowymiarowej takiej małej ilości akcesoriów, ubrań i tak dalej. Aha, jeżeli chodzi o muzykę w grze, to jest bardzo ciekawe. Na przykład teraz słyszycie taką dosyć żwawą muzyczkę, ale kiedy przejdziemy na twarz, to niektóre instrumenty zaczynają się chować. Na przykład teraz słyszymy same pianino i skrzypce. Kiedy zaś wrócę w trybie edycji detali, to już w ogóle same skrzypce zostają praktycznie, bez żadnego akompaniamentu innych instrumentów. Ale kiedy za to już wrócę do ciała, to cała gama instrumentów, takie jak bębenki, skrzypce, flet i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, już się pojawiają. To jest bardzo fajne, że muzyka jest dynamiczna. Wprowadza to swojego rodzaju taką atmosferę i klimat. No, to jest okej. To akurat fajnie brzmi, fajnie wygląda i fajnie, fajnie wychodzi. No i w sumie to chyba tyle, jeżeli chodzi o tryb tworzenia Sima. Nie pokażę wam wszystkich tych ubrań, bo to nie ma sensu. Jest na razie tego mało, więc to wam powinno wystarczyć. Aha, właśnie, filtry są. Możecie sobie filtrować ubrania poprzez kolory. Czyli tam, bo każde ubranie ma swoją jakąś tam gamę kolorów z góry nałożoną. I na przykład jeżeli chcecie same niebieskie, no to naciskacie niebieskie. To jest materiał. Powiedzmy, że chcę skórę. Rodzaj, strój, kategoria, oficjalny, brak wyników. No to codzienny, sportowy, może na imprez. Skóra, bawełna i denim. Styl? Powiedzmy, że eleganckie i hipsterskie. No i mam. Na przykład coś takiego. Bardzo fajne. Możemy sobie oczywiście usuwać dowolnie, mieszać style.
Nie ma co narzekać. Tylko żeby dodali po prostu więcej ubrań. A jeżeli oni tego nie zrobią, to na pewno twórcy modyfikacji to zrobią za nich. No, na przykład zmartwiło mnie, że w ogóle nie ma nawet spodni jeansowych. To jest dosyć smutne. No. Bielizna jest tylko <laughs> jedna. I tak dalej, i tak dalej. Dobra. Stworzymy sobie drugiego sima. I teraz pokażę wam zabawę z genami.
Zarkini and
Zabawa z genami polega na stworzeniu rodzeństwa. Na przykład stwórz losowo bliźniaka. Jak widać, no jest dosyć podobna. Kolor włosów się zgadza. Sylwetka nawet też. Tylko po prostu trochę twarz jest inna. Powiedzmy, że będzie to mężczyzna. Jest podobne? No powiedziałbym, że nawet jest. Stwórz losowo brata. Czarne włosy. Powiedzmy. No i facio jest, nie? Taki trochę napakowany, ale... Dobra.
Susu.
No i mamy. Możemy dodawać związki, dać jako żonę albo współlokatorkę. Ale to kiedy indziej. No. Jakie mamy tu jeszcze opcje? Aha, oczywiście możemy nazwać Sima. Nazwisko, imię. Tutaj to samo, aspiracje. Zapiszę rodzinę. Możemy ją zapisać, oczywiście trzeba podać imię i nazwisko. Mamy galerię. To ma być taki jeden z feature'ów całej serii, to znaczy tej części gry, że ludzie będą sobie tutaj udostępniać modyfikacje, rodziny, domy. W trójce chyba też to było, ale jakoś specjalnie nikt się tym nie przejmował. Tutaj ma być to niby o wiele lepiej skonstruowane i stworzone. No zobaczymy, jak to się sprawdzi. W każdym razie coś już jest. Jakieś simy, rodziny i tak dalej już jest. Możemy sobie oczywiście sortować według pobrań. Na przykład Bella Go, SimGuru, So Glad. Możemy sprawdzić, jakie ma aspiracje. No, komentarze. Możemy sobie oczywiście wszystkie funkcje społecznościowe, takie jak udostępnij rodzinę, ulubiona rodzina, zgłoś. O, możemy zgłosić. Ciekawe. Wprowadź rodzinę w tryb Stwórz Sima. Czy chcesz zamienić, czy połączyć? Połącz. Bella. No i wszystko jest. No.
Tablica powiadomień. A to też ma działać lepiej niż w trójce, gdzie się pojawiły takie chmurki z danymi tipami, poradnikami mini takimi. Ma nie być to tak kolizyjne, że tak chamsko wyskakuje na ekranie. Mnie to osobiście denerwowało, tylko po prostu ma tutaj się pojawić taka ikonka, albo jakoś to się podświetlić. Po prostu jeżeli ktoś będzie zainteresowany, sobie kliknij i zobaczy. No i opcje mamy. Wiadomo, pomoc, lekcje. Lekcje to jest taka chyba już od dwójki, czy tam od jedynki, nieodłączna część życia. Mamy jakieś opcje takie jak grafika, tam ustawienia, ustawienia własne, niska, niska średnia, średnia, wysoka, ultra, typ laptopa, naprawdę nie wiem. Włącza szybsze renderowanie i obniża jakość grafiki. Aha. Typ laptopa. <laughs> Dobre. Bardzo wysoka. O, wygładzanie krawędzi, efekty wizualne. Nie ma takich jakichś specjalnych rozbudowań. Ale pewnie pojawią się, jak już będzie ten tryb budowania, no i zwykły przecież tryb życia. Dźwięk. Jest jakość dźwięku, ustawienia głośników, mamy na słuchawki, quad 5171, fokus dźwięku. To jest fajne. Inne, dostęp sieciowy, powiadomienia sieciowe, automatyczne przywracanie połączenia, zaloguj na Facebooku, zasady ochrony danych osobowych, no i takie rzeczy. No, to w sumie chyba wszystko. Jeżeli czegoś nie pokazałem, to z góry przepraszam. Oczywiście u faceta jest to samo, tylko inne ciuchy.